Odpowiedz dobrze na osiem pytań, wtedy możesz nazywać się ekspertem. Zaczynamy! Z kim pierwszą walkę w K S W stoczył Mariusz Pudzianowski? Oczywiście z Marcinem Najmanem. Ile minut trwa jedna pełna runda w K S W? pięć minut. Jak nazywają się włodarze K S W? Martin Lewandowski i Maciej Kawulski. Rozwiń skrót K S W. Konfrontacja sztuk walki. Który polski zawodnik najpierw był mistrzem K S W, a później mistrzem U F C? Jan Błachowicz. W jakim kraju odbyła się pierwsza zagraniczna gala K S W? W Anglii, a dokładnie w Londynie. Który zawodnik jako pierwszy został podwójnym mistrzem K S W? Mateusz Gamrot. Jak nazywała się restauracja, w której odbywały się pierwsze gale K S W? Restauracja Champions w hotelu Marriott. W jakim klubie trenuje Mamed Chalidow? Arrachion Olsztyn. Kto jest najdłużej panującym mistrzem w historii K S W? Phil De Fries. Ile zdobyłeś punktów? Napisz w komentarzu.